Cześć! Dziś porozmawiamy sobie o tym, dlaczego waga Tanita nie jest najlepszym narzędziem do mierzenia składu naszego ciała. Ja nazywam się Dominik Gałach, prowadzę profil o nazwie Architekt-Sylwetki na Facebooku, TikToku, Instagramie oraz YouTubie, a dzisiaj właśnie poruszymy sobie temat pomiaru składu masy ciała. I teraz na jakiej zasadzie w ogóle działa waga Tanita? Tanita działa na zasadzie bioimpedancji elektrycznej, czyli przepływa przez nasze ciało słaby impuls elektryczny i na podstawie szybkości tego przepływu od stóp do rąk szacowany jest nasz skład masy ciała. I teraz im więcej mięśni, tym ten przepływ jest szybszy, im więcej tłuszczu, tym ten przepływ jest wolniejszy. No bo mięśnie to woda, a tłuszcz tej wody ma zdecydowanie mniej. I z racji tego właśnie, że głównym odniesieniem jest nasze nawodnienie, ten pomiar nie jest miarodajny. A wpływ będzie miała na to pora dnia, nasze nawodnienie, jaki posiłek żeśmy spożyli, czy nasze dłonie i stopy są spocone. Długość snu też będzie wpływała na pomiary. Tych czynników jest bardzo dużo i żeby ten pomiar był w miarę miarodajny, musielibyśmy zachować po prostu za każdym razem mniej więcej takie same warunki, co dla normalnego człowieka jest praktycznie nierealne, żeby spał zawsze tyle samo godzin, jadł to samo, jadł o tych samych porach, no to jest po prostu awykonalne. I tutaj macie moje pomiary, które wykonałem wieczorem i drugi pomiar, który wykonałem rano. Różnice są diametralne, no bo przez noc zamiast ta tkanka tłuszczowa się zmniejszyć, bo z reguły tak powinno być, ona po prostu wzrosła, masa mięśniowa mi spadła. Jedynym parametrem, który jest powtarzalny i miarodajny, był pomiar pulsu. Żeby nie było, moja waga, na której dokonywałem tego pomiaru, kosztowała dwa koła, a kupowałem ją trzy czy cztery lata temu, także nie była to najtańsza na rynku, bo ja tym też mierzyłem swoich podopiecznych. Jeśli zależy Wam na dokładnym pomiarze składu naszego ciała, to jest dużo lepsze, przyjemniejsze, dokładniejsze badanie, mianowicie badanie densytometryczne, które polega na przeskanowaniu skanem DEXA naszego ciała. Badanie trwa raptem pięć minut, od razu mamy wyniki i jest względnie tanie. Ja ostatnio robiłem takie badanie i kosztowało mnie ono sto złotych. Oprócz tego, że dostaniemy bardzo dokładny skład naszego ciała, to jeszcze dowiemy się, jaka jest gęstość naszych kości. Naprawdę jest to jedno z aktualnie najlepszych narzędzi do tego typu pomiarów. Oczywiście możemy udać się też do specjalisty, żeby pomierzył nas fałdomierzem. Nie radziłbym wykonywać tych pomiarów samemu fałdomierzem za pięć złotych, bo ten wynik też nie będzie miarodajny. Zapewniam Was. Podsumowując ten krótki filmik, no waga Tanita nie jest idealnym narzędziem diagnostycznym, jednak nie przekreślałbym jej całkowicie, no po prostu ona daje Wam jakiś pogląd. Dużo lepszym, jak już wspomniałem, jest badanie densytometryczne, które naprawdę polecam każdemu wykonać. Jeśli nie subskrybujesz mojego kanału, no to zrób to teraz, bo lepszego momentu nie będzie. Na dziś to wszystko. Pozdrawiam serdecznie i do następnego. Cześć!